Może jakieś boty?
Gdzie jest jeszcze? Gdzie ten jeden jest? A może w wieży siedzi chuj nadal?
Nie, nie, nie. Tepał do nas.
Wiadomo? Może się kampi leszczu tak.
Dobra, ja wracam. Do strefy trzeba lecieć.
Dziwne, gdzie jest drugi gość? Partyzant, ja też nie.
Spierdoli może wcześniej dziś, wiesz? Kurwa, to są.
Kurwa, macie jakie? Macie po dziesięć kili. I siedem masz, Piotr, ty masz dziesięć. Bardzo dobra gra. Bardzo ucząca. W tym momencie nauki partyzant.
Cio?
Lewa. Tu leci. Tu leci. Tu, jest, tu strzelał jeden.
Przeładuj sobie. Chowajcie się z tego terenu.
Tu, tu, tu jeden.
Na wieżę ktoś wleciał, tam jeden, drugi.
Tu jeden, tu jeden.
Dwóch tu masz, no. Dwóch tu jest. Za nisko, za nisko.
Ale oni w tamtą stronę są. O.
Tu jeden jest położony.
Położył go. Tu, jeszcze jeden tam jest. Będą się podnosić.
Tu położony. Podnosi go tu. Podnosi go tu. Brawo.
Le- leży.